Rozpoczynamy nowy, kolejny rozdział w życiu klubu i pierwszej drużyny. Plan był inny, mieliśmy założone, że prędzej czy później tu usiądziemy. Nie zakładaliśmy, że to będzie tak szybko, ale bardzo z tego powodu się cieszymy.
Ja też się bardzo cieszę, co chyba widać, że wróciłem do domu po krótkiej rozłące, ale to nie była rozłąka taka, gdzie nie myślałem o tym i o Legii. Cały czas Legia była w moim sercu, cały czas wiedziałem, że kiedyś tutaj wrócę. Dyscyplina, punktualność, sto procent podchodzenia do swoich obowiązków, bycie profesjonalistą nie tylko przez dwie godziny w ciągu dnia, kiedy jest się treningiem, ale przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Zawsze się tym kierowałem i tutaj nie zamierzam się zmieniać. Natomiast jeżeli chodzi o sztab, ja chcę się otaczać fachowcami. To jest podstawowa rzecz. Nie kolegami, tylko fachowcami. Takimi ludźmi, którzy w danej dziedzinie będą mogli wnieść do sztabu dużo dobrego, dużo nowego. Na dzisiaj zostajemy z takim sztabem, jaki był wczoraj w meczu z Wisłą Kraków. Tutaj się nic nie zmienia. Z każdym będę rozmawiał, z każdym z trenerów odbędę rozmowę dotyczącą tego, jak to wszystko ma wyglądać, a zdecydujemy po, po rundzie. Wiadomo, że w tej chwili najważniejsze jest to, aby drużyna wróciła na odpowiednie tory, aby zaczęła grać piłkę tak, jakbyśmy chcieli, bo po to jest ta zmiana. Żeby powiedzieć, co się działo, na pewno trzeba zdiagnozować najpierw problem, potem trzeba podać odpowiednie leki, a na końcu dobrze karmić. I to jest moja pierwsza droga, którą trzeba zrobić. Obserwacja przede wszystkim zawodników, rozmowa z tymi zawodnikami indywidualna, rozmowa w formacjach, rozmowa z całym zespołem. Taki obejmę plan na najbliższe dni.
Czy nowemu trenerowi zostało postawione jakieś ultimatum?
Nie zostało.
Na jaki okres został podpisany kontrakt? Czy jest opcja przedłużenia?
Na dwa plus jeden, czyli na dwa lata z opcją przedłużenia o kolejny rok.
Oczywiście trzeba sobie powiedzieć, że filozofia trenera jest bardzo ważna, natomiast też jest ważna realizacja i na pewno będę starał się wprowadzić do drużyny, do szatni Legii przede wszystkim grę kombinacyjną z utrzymaniem przy piłce, ale z budowaniem gry od, od linii obrony poprzez finalizację, czyli wykończanie akcji, poprzez zmianę ciężaru gry. Mamy do tego na pewno zawodników. My nie będziemy grali jednym napastnikiem, jak mamy trzech dobrych. Nie będziemy grali trzema napastnikami, jak mamy w danej chwili jednego. Także będziemy starali się przygotować drużynę na to, aby umiała grać w systemie jeden cztery dwa trzy jeden, jeden cztery trzy trzy, jeden cztery cztery dwa, aby umiała się zachować wtedy, kiedy drużyna przeciwna gra w ustawieniu trzy pięć dwa, cztery cztery dwa. Także to są rzeczy, które zawodnik doświadczony, taki, który gra w europejskim klubie jak Legia, musi znać i, i w danej chwili decydować na boisku, jak ta gra będzie wyglądała. Tego czasu na to, aby przygotować się z mojej strony Do meczu ze Sportingiem aż tak dużo nie ma. Natomiast no, po to są ci ludzie w sztabie szkoleniowym, aby oni odrobili pracę domową. I liczę tutaj na pewno na wszystkich ludzi, którzy do tej pory pracowali przy pierwszej drużynie, aby tych informacji dotyczących rywala było jak najwięcej. Dla mnie mecze, też od razu powiem, to jest święto. Niezależnie od tego, czy będziemy grali w Lidze Mistrzów, czy będziemy grali w Ekstraklasie, czy będziemy grali w innych rozgrywkach. Zawsze powtarzałem swoim piłkarzom, czy prowadząc drugi zespół Legii, czy prowadząc Zagłębie Sosnowiec, że mecz mistrzowski to jest czerwona kartka w kalendarzu i tak do tego będziemy podchodzić. Z szacunkiem, ale z uśmiechem, bo to jest najważniejsze dla piłkarza, przede wszystkim grać. W lusterko wsteczne patrzę, kiedy się jedzie autem. Natomiast w sporcie patrzę do przodu i ja obejmuję zespół dzisiaj. Nie będę się wypowiadał na ten temat, jak wczoraj grała Legia, jak grała przedwczoraj czy tydzień temu. Mam swoje wnioski, natomiast zachowuję je dla siebie. Ja bym chciał grać oczywiście ofensywnie. Chciałbym, aby gra, drużyna grała z polotem. Natomiast wiadomo, że są mecze takie, gdzie mimo wszystko trzeba grać i wynikiem, i trzeba grać pod przeciwnika po to, aby go zaskoczyć w jakiś sposób. Nie można cały czas grać tak samo. My będziemy starali się mieć swój styl, natomiast to, co powiedziałem, potrzeba czasu.